Dzień dobry, wszystkich witam, hodowców, kolegów, znajomych. Tam dzięki za miłe słowa, za miłe telefony i tak dalej, i tak dalej. Dużo, jak się mówi, kolegów czy hodowców, tam nieważne, każdy robi, jak uważa, ja też kiedyś robiłem tak, jak uważam, albo tak, jak się oglądałem dziwnych filmów, czy tam głupich podpowiedzi. Garść, jak się mówi, pokrzyw, nie? Jak się mówi. Rwiemy, czyli kroimy. Jak się mówi, na przykład powiemy tak na 150 gołębi, nie? Wiadomo, tu jest za dużo, każdy musi sam wiedzieć, nie? Mniej więcej to robimy tak nie za mało, nie za dużo, na 150 gołębi, garść taka, jak to mówię, większa, trochę może będzie za dużo, ale to nie szkodzi. A co tu miałem powiedzieć? Tu jest główka czosnku. W sumie tam, przekroimy to. Ja wam powiem tak. Słuchajcie. Kto nie ma czasu, albo tam, powiem tak, kto nie ma czasu, to robi tak. Ja tam nie ubieram, nie bał się, bo bierze jeden ząbek, ząbek wygląda tak. Wiadomo, później będzie 100 pytań. To jest duży ząbek, nieważne. Nie na poprzek się można na poprzek się przekraja. Tylko się nie skaleczy, bo później powiedzą, że Łada źle podpowiedział. Wzdłuż się przekraja, ktoś myśli, że duży, może jeszcze raz na pół. Jeden ząbek, go słuchać. Nie na 2 litry, nie na 3. Jeden ząbek na litr wody. Na 24 godziny się wrzuca do pojemnika. Na litr wody. I tam poniedziałek, wtorek, środa to leży i tam to nie ma czasu. Tak nie to robi tak jak ja tam zupy. To mnie trochę ingwy, trochę cytryny. Wiadomo, skórkę lepiej obrać, żeby to tam później, jak się mówi, nie było, jak tam mówię, tam jakiś tam zarazek, powiemy po polsku, prostym językiem, czy tam po niemiecku, czy po polsku, tam lepszym językiem, pestycydia, czy jak się tam mówi, nie? Wiadomo, to w tej skórze też może by wszystko być, bo to pryskane, nie wiadomo, skąd to przyjechało. Jak się mówi, wszystko się nie płaci w Europie, świat, gdzieś tam z Afryki, czy skąd tam. Ale w Afryce też ludzie żyją i też muszą jeść. Wrzucamy to, na pół przekroimy. Tylko, tak jak mówię, dobra łyżka, jak tam octu byście doleli, czy coś, też nie więcej jak łyżka na kilo. Ale dawać zawsze łyżkę niecałą na kilo karmy. Albo troszkę więcej, jak tam będzie rozrobione. A później do wody doleję, bo teraz muszę karmić, to będzie na jutro robione. Tu są płatki, nie? Na przykład co drugi dzień, co trzeci, po locie wrzucamy na 20 gołębi, tego garść, na 20 gołębi.
Wiadomo, jak tam u was panie, kobiety dają żony, tak da półtorej garści, wiadomo, każdy wie, raz i pół. Kobieta zawsze ma mniejsze ręki, nie? To by było na tyle, to nie będzie się tego, bo ja muszę karmić, bo zaraz będzie ciemno. A mówię, ktoś nie ma wiedzy, nie ma czasu, da tam na przykład na karmę tam z poniedziałek i środa, łychę. Tam jak się mówi, no musicie poczytać tej ropy B jeszcze raz, ropy B, dużo kolegów, a zaraz wam powiem, tak samo jak tam taki pan do mnie dzwonił, czy tam kolega, tam nie wiem, nie, nawet nie pytałem, nawet nie wiem z której strony, ale mówi, 2 lata Lada ogląda co dzień, mówi, i mówi, ten chłop mówi na naturze, niemożliwe. Spróbował rok czasu, mówi, dzięki Sławek tego. Teraz zadzwonił mi się, że wiem, że o kim mówisz. Się zapytałeś fakt o tej sodzie, bo tam gołębie niby ci tam trochę polewały. Tak jak mówiłem na filmie, nie wiem czy zrozumiałeś, nie, jeszcze ci powiedziałem. Mała łyżeczka płaska od herbaty, mała łyżeczka od herbaty. Ściąć, a jak to nie, jak tam i więcej będzie, to nie za często. Raz na 2 tygodnie dać, nawet i cały rok, raz na 2 tygodnie, raz na 3. On dał na przykład dał poniedziałek, wtorek i troszkę małą łyżeczkę też płasko octu kazałem dać, żeby to każdy zrozumiał. Kto nie rozumie, mu jeszcze raz. Dzwoni, tak samo zadzwonił, zapytał, podpowiedziałem. Dziękował, 3 razy dziękował. Nie raz, tylko 3 razy. Sławek, dobra metoda, Sławek, dobra metoda. Gołębie już nie polewają. Są jeszcze lepsze rzeczy, także ktoś nie rozumie, nie wie o co chodzi. Dzwonić, będę pomagał. Nie ma problemu, jak się mówi. By było na tyle, bo się muszę trochę śpieszyć i tak dalej. No. Jak się mówi, nie masz czasu, nic nie dawaj tam gołębi. Wiadomo, łyżka gdzie ta od zupy. Nie masz jeszcze. Tam karmy mieszamy. Łyżka od zupy, na przykład dajecie płasko gołębiowi, starczy mu. Wiadomo, jak słaba karma, to troszkę więcej, ale zawsze nie dokarmiać. Ja tu nie mam czasu, a po drugie gołębie trzeba też on nauczyć, oni muszą się słuchać, a ja nie mam czasu, teraz będzie która 20 już prawie, 20:30 gdzieś będzie, o 20 przyjechałem, tu namieszałem karmy, raz dam, jeszcze raz namieszam i to na jutro robię, jak się mówi. By było na tyle, ktoś nie rozumie, dzwonić, albo ta ropa B, na przykład dać w poniedziałek i w środę, cały rok dawać. Ten ząbek gdzieś tu leży. Ząbek, jak się mówi, na 31 gołębi, na 31, góra na 40, jak się mówi. Na litr wody to 40 gołębi, albo na kilo karmy, ząbek jeden, jak nie, to tam nie za dużo, nie za często, będzie dobrze, tam nie ma co się przejmować. Tu nie ma czasu, ząbek, poniedziałek, wtorek i do środy, tam zraz wymienić wodę, wiadomo, wodę trzeba rano wymienić, tak jak mówiłem, nie ma tych pojemników gdzieś.
Takie pojemniki tu stoją. No, dekielek to. To są proste, tak po polsku się mówi, grytowniki, czy po belgijsku, czy tam to, a pojemnik to na wodę. Nie zabrudzać raz na tydzień, raz na miesiąc umyć, czy wysuszyć co 2 tygodnie, czy tam co tydzień, czy co dzień. Każdy musi wiedzieć, ile hodowców. A te wasze, te składane, te ja to mówię, te gruszki. Dużo zakamarków mają, dużo grzybów i tak dalej, i tak dalej. Dobra, nie będę tu, jak się mówi, aż to za dużo pouczać, bo jak to mówię, no. To by były na tyle, kto nie rozumie, dzwonić i mnie dobrze. I tak samo z gołębiami, jak się mówi. No nie będę gadał, bo się mówi, wiedza, wiedza, jeszcze raz wiedza. No tam powiedzą, że łada cudak, no łada cudak. Na razie pozdrawiam, dobry lot. Jak się mówi, nie przesadzać i wie dobrze. Ktoś nie rozumie, dzwonić. I elektrolitów nie dawać za dużo, ten... Zaraz wam pokażę, bo to... Takie cudo, dekstroza, ten, jak się mówi, 10 witamin, 10 witamin, witamina, tego dekstroza, łyżka na kilo, na liter wody, czy na kilo karmy dacie po przylocie, czy na liter wody, łyżka płaska i tam nie musicie, jak się mówi, tu tamtego. A te elektrolity dacie, ja nie będę gadał gdzie, co, u kogo i ja dawał, tam wiadomo, każdy dawał, ale to, no nie będę się wymądrzał. Powiem szczerze, wyrzućcie to, bo gołębie tylko zobaczcie, nie daj tam 2 tygodnie, nie polewają, dajecie to dziadostwo, gołębie polewają, ale to tam między nami. Na razie dobry lot. Także mi się wysłowiłem za dużo.